W ogóle wysłała mi teraz es em es a. Dziwne, ciągle znajduję jakieś zasoby, które zostały uwzględnione podczas przekazywania wła- własności do naszej nowej spółki handlowej i ciągle prze- przepisuję na ciebie to ostatnie ci się na pewno spodoba, udaj się do doków. I rzuć okiem. Nic ja dostanę? Samochód. Ty, S.
No, myślałem. A jaki?
Yy... No teraz muszę wybrać sobie garaż, do którego chcę mieć. To nie będzie garaż salonu gier. To wygląda... Mogę nie jechać? Nie mogę nic, nic zrobić, nawet nie mogę z niego wysiąść. Halo. Nie mogę telefonu wyciągnąć ani nic.
Hmm.
Halo. No i giera się chyba zlagowała. Nie, ale wygląda, jakby miał pancerne te, pancerne panele. Chcecie się do mnie podjechać i mnie pierdolnąć?
No zaraz. Zaraz mogę.
<laughs> Dobra, chodź, przyjeb we mnie. Chcę się ruszyć. O nie!
To jest.
Da, dalej nic się nie zmieniło. Przeleciałeś po kligerze i po tym samochodzie. Weź mnie rozstać może. Jestem nieśmiertelny. Rozstać samochód może. Spróbuj rozstać samochód. On się nawet nie rusza.
No, nie ma szans.
Zlagowałem gierę, niedobrze. <laughs> Essa. I co teraz, gagatku? Dobra, podejście drugie, żeby odebrać ten samochód. To może, nie wiem, razem giera gdzieś schowam, żeby go nie widział. Może przez to się zlagował jakoś, że go widziałem czy coś.
<laughs>
O, tym razem się odpalił, jadę. Ty, on ma działko. Ale nie ma rakiet, ma tylko działko.
E, nie strzelaj.
Essa, za darmo.
Ej, pokaż ten samochód. A, to... No działa.
Essa, darmo.